Jeszcze światło w oknach pogaszone, cisza i mrok nad Hamiltonem, a ja tak wcześnie się obudziłam, za mych przyjaciół się pomodliłam. Poleciłam ich świętym Kościoła Świętego, którzy nas uczą kochać bliźniego i prosić niebiosa o dar zrozumienia, co serca z kamienia potrafi przemieniać. Pióropusze złości wrogo nastawione, a dokoła serca takie poranione. Tyle zła na świecie, więc właśnie dlatego uczmy się miłości od świętego Walentego. Kochajmy się rok cały, nie tylko od święta. Niech nas nie zatruwa trucizna przeklęta. Sądzić za drobiazgi, wydawać wyroki, to wielki ocean mętny i głęboki, a w jego odmętach toną myśli toną. Zaszywamy pamięć prawdą utraconą, goniąc za dobrami wciąż więcej i więcej. Kto korzysta na tym? Inny wiersz poświęcę. Ja dziś tylko błagam Pana z wysokości, za przyczyną naszych świętych naucz nas miłości. Amen.
Nie skarżę się, choć przykry los doświadcza mnie co dnia. Za trudem ból, za ciosem cios. Czyżby się na tym kończył świat? A jednak wciąż podnoszę głowę, spoglądam w niebo pełne gwiazd. Pokrzepiam duszę Bożym Słowem i pokój w sercu mam. Bo tylko Bóg zrozumieć może mnie. On, który czyta w myślach, śledzi każdy gest. Rozprasza mrok zwątpienia, darzy życiem swym, pociesza mnie, że przyjdą lepsze dni.
Znów przyniósł ktoś Hiobową wieść, gdzieś popłynęły łzy. W otchłaniach serc triumfuje śmierć, jak tu bez lęku dalej żyć? A mimo to nie tracę ducha, chcę dobrem przezwyciężać zło. Bożej dobroci chcę zaufać, nie załamując rąk. Bo tylko Bóg zrozumieć może mnie, On, który czyta w myślach, śledzi każdy gest. Rozprasza mrok zwątpienia, darzy życiem swym, pociesza mnie, że przyjdą lepsze dni. Bywało już, że brakło sił, wszystko straciło smak. Mówiłem sobie, po co ci, przecież nie zmienisz nic i tak. A jednak idę wciąż przed siebie, nie pomnę krzywd, nie licząc ran. Chociaż niewielu ze mną w biedzie, jednak nie jestem sam. Bo tylko Bóg zrozumieć może mnie, On, który czyta w myślach, śledzi każdy gest. Rozprasza mrok zwątpienia, darzy życiem swym, pociesza mnie, że przyjdą lepsze dni. Bo tylko Bóg przemienić może nas, prowadzić ku wyżynom, gdzie nie rani czas, gdzie zdroje żywej wody, niegasnący świt, przecudny raj, spełnione ludzkie sny.